Cops and Robbers. Policja versus złodzieje. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oto tej serii. Dzięki waszym łapom w górę odblokowaliście administratownię, przez co będzie można zdobyć elit. A skoro elytrę, to w więzieniu są dostępni nowi poli nowi dealerzy, którzy mają nowe oferty właśnie związaną z elytrą. Jeśli zostawicie cztery łapki w górę, odblokujecie dostęp do dachu, czyli będziemy mogli wejść na dach. Jeśli będziemy coś chcieli działać, zawsze będziemy mogli wejść na dach. Zostawcie cztery łapki w górę i odblokujecie dostęp do dachu. No i co? Rozpocznijmy dzisiejszy odcinek. Witamy kolejny odcinek, panie, panowie w więzieniu. Dzień dobry, panie policjancie. I witam was bardzo serdecznie, widzowie, w więzieniu. A ja i witam też was w kolejnym odcinku na moim kanale i kolejnym odcinku z drugiego sezonu Cops and Robbers, więc witam was bardzo serdecznie. Jeśli wam się taki odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, bo jak zostawicie, zostawicie subskrypcję, to będzie oznaczało, że mnie lubisz i chcesz obserwować to, co robię. A jeśli chcesz otrzymać powiadomienie o każdym odcinku, który się pojawi na YouTubie, to zostaw dzwona, walnij dzwona, byczku. I zapraszam was na Instagrama Kryser pięćdziesiąt pięć, taki fajny Instagram, oraz serwer Discord Team Kryser. No i co? Rozpocznijmy dzisiejszy odcinek. Panie policjancie, proszę mnie wypuścić w tym momencie. Okej, więc w takim razie zaczynamy dzisiejszy odcinek. Więc tak, jak mówię, jest dostępna elytra, za którą można też coś ciekawego zdobyć. No wiadomo, gramy narkotyki, wiadomo, bo się w to bawimy tutaj w więzieniu. Więc tak, otwieram sobie ten, pyk, wychodzimy na luziku. Ogólnie jak sobie wam pokazywałem w farmie, że dodałem nową trawę i trochę to w więzieniu to dziwnie wygląda, ale da się przeżyć. Więc ja wam nawet pokażę, że jak wchodzi się do administratorni, to jest już wejście dostępne. Ale na razie tu nie będziemy działać z tym związane, może na razie tak. Pójdę po jakąś szamę, zacznijmy od tego, od jedzenia. O, tu jest na przykład nowy dealer, który już oferuje dwadzieścia gram za elytrę. Czyli jak będziemy mieli elytrę, to on nam da dwadzieścia gram przykładowo. No i dobra, ale na razie idziemy po źródło jedzenia. I cztery chleby i dwa mięska. A nie, to na sześć wód mam, dobra. Myślę, że nam to powinno, na razie powinno starczyć, nie będziemy też cały czas biegać. Więc tak, idziemy do naszej skrzynki, którą mamy ukrytą swoją drogą. Ciekawe, czy ja tą skrzynię naprawiłem tu. Jest... O, naprawiłem ją, bo myślałem, że nie naprawiłem, widzowie, tego. Dobra, idziemy do naszej skrzyni, w której są itemy. Tu był już ten więzień. O, i tu stoi nowy. O. A nie, ten stał, tylko ma zmieniony ten. Nasze skrzynki. Nie, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, to było chyba tutaj. Dobra, bierzemy grama trochę, bierzemy dwa kilofy.
Czyli tak, wymienimy na coś kilofiki. Chłop tu dwadzieścia gram, chłopie. Ja chcę dwanaście gram za kilo. Dziękuję ci bardzo. O nie, rozpadało się. Dobra, ja to chowam, to też muszę schować. Yy, tak, rozpadało się, nienawidzę deszczu, ale dobra, akurat jesteśmy... Albo nie, bo w sumie będą te moby się raz. Więc yy, deszcz zniknął. Więc tak, ja bym może spróbował, albo dobra, poczekamy może z zdobyciem tej elitry. Na luziku będziemy sobie działać, powymieniam. Dobra, dobrze, że ten zabił policjanta! O nie, policjancie, nic panu nie jest. Wcale tu nic nie zbieram. <laughs> Dobra, mam jedną pałę, to wymieńmy nią. Dobra, chłopie, tak żeby pan policjant nie widział. Dam ci pałę za C pięć. A nie, to nie, to przepraszam. <laughs> Ja chcę pałę wymienić. Dobra, to muszę szukać typa, który weźmie pałę. Źle to brzmi. Będzie chciał pałę za ileś tam gram. Yy, nóż za dziesięć. Tu też mamy chłopa z elytrą. Co oferuje elytrę. Dobra. Gdzie mogę pałę sprzedać? Dobra, szukamy jakiegoś typka, który sprzeda mi pałę tutaj. Pałę za dziesięć gram. Nie, bo to możemy... Ja chcę wymienić pałę. Dzień dobry, panie policjancie. Wcale nic złego nie robię. Tam stoi, tu jest... Kurde. A tamten? Chłop też nie ma, co jest? Czy ja naprawdę nikt nie chce na przykład dwadzieścia pięć gram za pałę? No nie, no dobra, teraz trochę przesadziłem. dwadzieścia gram za pistolet z amunicją. Nie. W końcu dwadzieścia gram za pałę. Dobra, to ja mam pałę. O kurczę, to już mamy dwa staki! Jezu, widzowie, jak to ktoś znajdzie u nas, przy nas, będziemy mieli przerąbane w dużym stylu. Więc dzięki wielkie, chłopie. I myślę, że to jest odpowiedni moment, aby wkroczyć i zabrać elytrę i nią sprzedać. Ale nie, bo mam za dużo tych gram, widzowie. Przydałoby się tak, może. Może zróbmy tak. Sprzedam te gram i może kupię naboje do pistoletu, bo też się naboje mi przydadzą. Pyk, tu sobie walę, wezmę sobie kolejną wodę, bo zaraz mi się skończy. Więc tak, muszę amunicję do pistoletu. Aha, ale ile... Kurde, mylą mi się te, to jest tutaj. Aha, super. Na flinta mi się przerobiło, no świetnie. To mnie nigdy nie było. Yy... Tak, dwa, mam szesnaście tych. A nieźle to zobaczyłem. Pistolet za... A nie, dobra, to tu nie kupię amunicji, zagramy. Więc nie, ten odpada.
piętnaście gram nie. Pała za nie. Nie. Kurde, co jest? Czemu tu nie mam? trzy gram nie, no kurde, jeszcze tu jest jeden. Nikt nie ma naprawdę do sprzedania dwadzieścia na przykład amunicji za ileś tam gram. piętnaście gram, no kurde. Nikt nie ma takiego. Dobra, jeszcze tam pójdę, czy naprawdę nikt nie ma naboi, będzie, a jak nie, to będzie trzeba tu ich trochę pozmieniać. Dzisiaj gram za pistolet. Eee, pistolet plus trzy naboje za trzydzieści gram. Nie. Nie chcę same naboje. A ja muszę na tą stację patrzeć właśnie. Ja źle patrzę, widzowie. Też... Yy, pistolet z amunicją. Nie. pięć amunicji za pięć gram. O! W końcu! Dobry dealer, dzień dobry. Ja poproszę, no weźmiemy tego trochę, z piętnaście. Masz? Ma. Dzięki wielkie, kolego. Mamy magazynek do pistoletu, więc w takim razie, jak kupimy sobie pistolet, będziemy zawsze ubezpieczeni w taką oto rzecz. Okej, dobra, to jest kilo schowam, to butelki sobie też. To sobie zostawię na wierzchu. Bo w sumie wziąłbym tą mniejszą ilość. Mam tu gdzieś tą mniejszą? Nie mam, kurde, dobra. Ale zaczyna się chyba robić noc. Tak, zaczyna się robić noc, więc ja będę się kierował, widzowie, do celi. I następnego dnia weźmiemy się za zdobycie elytry. Więc lecę do swojej celi. Mam nadzieję, że... A nie, teraz przegląd będzie w szóstym odcinku, więc... Coś wybuchło, ale nie wiem co. Mam nadzieję... Albo mi się tylko wydawało, że coś wybuchło. Dobra, więc szybko idziemy spać, bo pewnie zaraz jeszcze coś może wybuchnąć. Więc yy, dobranoc, widzowie. Kolejny dzień, witamy. Czas zdobyć elytrę. Dzisiaj zdobędziemy elytrę, więc czeka nas mega gruba misja. Chciałem wiedzieć, co to wybuchło. Czy to coś wybuchło na terenie więzienia? Bo ja słyszałam ewidentny wybuch. Mam nadzieję, że nic na terenie więzienia nie wybuchło. Dobra, chcę się pozbyć się tych trochę tego. Dobra, tych pał już mam za dużo. Nóż. Dobra, może przechowam to. Tylko zastanawiam się, ja słyszałam wybuch. Później może po odcinku się przelecę i może zobaczyć, co to wybuchło. Mam nadzieję, że nic w więzieniu nie wybuchło. Więc tak. Tyk. I chowamy to. Teraz mamy bardzo, widzowie, ryzykowną misję. Możemy zginąć za moment, więc... Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, więc lecę. Jeszcze pik. Ja, ja, ba, ba, ba. O kurde! Wie, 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 wie. Elo, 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 elo. Dobra, pyk. Pyk. Spadam. Nara, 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 nara. Spadam stąd. Nara. Nie!
Kurde! Kryser debil! Panie i panowie, zginąłem po raz drugi, a mamy dopiero czwarty odcinek. No super. Więc y, co, zostało nam się jedno życie. No super, zostało nam się ostatnie życie. Hmm, hmm. Nie wiem, czy to jest ten, ale zostało nam się jedno życie, więc wracamy do gry i wszystko, co przy sobie miałem, tracę. A co miałem? Miałem elytrę. I chyba miałem to pięćdziesiąt cztery gramy, ale nie jestem pewien. Dobra, wracajmy do gry. Cieszę się, że nie miałem tych narkotyków przy sobie, bo nie straciłem ich. Straciłem tą elytrę, co zdobyłem. Straciłem pałę, którą i tak odzyskam ją zaraz, bo mam jeszcze ich trochę. No i jedzenie. Jedzenie, jedzenie to jest najmniejsze zmartwienie, bo po jedzenie sobie mogę iść zawsze do kuchni, więc tak. Powtórzymy to jeszcze raz i pobiegnę w taką stronę, gdzie nie ma policjantów i chwilę się przechimam, przechowam, więc tak. Pierwsze co pójdę, to pójdę po jedzenie. Więc wezmę jedzenie. Sena szybko! Tu wybuchło! Kurde, wybuchło tutaj. Tutaj wybuchło. No dobra, będę musiał to naprawić widzowie po odcinku. Mógłbym se wyjść, ale to nie jest akurat ten sezon, w którym wychodzimy. Musi, tak uciekamy. Zwłaszcza, że tam jest miejsce zablokowane, do którego jeszcze nie możemy iść, ale jak odblokujecie to łapkami w górę, to będziemy, ale to jeszcze nie teraz. Dobra, będę musiał to naprawić po odcinku. Więc teraz tak, yy, jedzonko. Raidera teraz po tą pałę i próbuję jeszcze raz. Proszę, żeby nie był zły. Dobra. Próbuję jeszcze raz. Tylko teraz nie mogę... Nie mogę zginąć, bo to będzie dramat, widzowie. Czteroodcinkowa seria. I wal się! Wal się na ryj! O nie, dobra, pada deszcz. Dobra, wyłączyłem deszcz! Pyk, dobra, nara, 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 nara. Uciekam, uciekam, mam elytrę! Essa! Essa frajerzy. Dobra, teraz pobiegnę tak, żeby mnie nikt nie widział. Please, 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 dobra. Co tam? A, goni mnie, hehe. Ty, on się nie poddaje, on mnie naprawdę goni! Nie, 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 nie. Ja idę się schować.
Kurde! Dobra, przestanę robić przypał. Idę szybko tą elytrę sprzedać. Dobra. Elytra za dwadzieścia pięć gram. Chłopie. A nie, to można ten. Kurde debil. Tu się schowam, poczekam, aż sprawa ucichnie, wiadomo. Lepiej ja sobie zjem, bo za chwilę zginę. Dobra, dobra. Szybko idę znaleźć osobę, która jest chętna na tą elytrę. O, chcę elytrę. Pięć, tu nie. Tutaj nie. Tutaj chciał chłop elytrę. Elytrę. Chłopie. dwadzieścia gram poproszę. Mam elytrę. No i dzięki wielkie, kolego. Dobra, dwadzieścia, dwadzieścia gram sprzedamy elytrę, zdobyłem elytrę, więc jakby cel odcinka zrobiony, więc nice. Więc mogę sobie to odłożyć do swojej skrytki. Pyk, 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 pyk. Te butelki to wywalę, bo mi nie są potrzebne. O, pośmiecę sobie później. Pyk, pyk. O, pyk, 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 pyk. To niech se leżą, mam tu gdzieś. Hehe. Widzę, że zaczyna się robić noc, więc powoli będę się kierował w stronę celi i będziemy powoli kończyć ten oto odcinek. Więc kieruję się do swojej celi i... A nie, to jeszcze nie tutaj. Myślałem, że to już tu, ale jeszcze jedno intro. Więc wchodzę sobie tu i myślę, można powiedzieć, że to będzie na tyle z tego dzisiejszego odcinka, więc zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się taki odcinek spodobał. Jeśli chcecie kolejny odcinek, to cztery łapki w górę. cztery łapki w górę odblokujecie dach, więc zostawcie te cztery łapki w górę, a ja wam dziękuję bardzo serdecznie. Wbijajcie na Instagram Kryser pięćdziesiąt pięć, taki fajny Instagram, oraz na serwer Discord Team Kryser. No i co? Dzięki wam wielkie, zostawcie łapkę w górę. No i trzymajcie się, na razie, no i cześć.